I witam Was serdecznie dzisiaj znowu w studio, czy w studiu, nie wiem, jak to się mówi, ale jesteśmy. Mile został ten program przyjęty przez widzów, czyli przez Was. Chcecie tego więcej, no to robimy więcej. A w dzisiejszym programie informacyjnym same nowości. A zaczynamy. Czy chcielibyście mnie zobaczyć na jakiejś gali? Z tymi łapami mógłbym tam zrobić troszeczkę gnoju. Fame, High League, jak?
Prime.
I Prime u Don Kasjo. Zobaczymy, gdzieś na pewno tam wystąpię. Druga sprawa, były auta do dwudziestu koła. Lecimy z autami do około pięćdziesięciu tysięcy. A na sam, gonie, na sam koniec, drodzy Państwo, pogoda w moim wykonaniu. Zapraszamy na odcinek. Jak widzicie, już zaczynam ostro trenować. Czy będzie Fame, czy będzie High League, czy będzie Prime, tego się dowiecie. A więc, moi mili, sytuacja jest tego typu. Ja już kiedyś byłem na rozmowach u Wojtka Goli. Nawet przeprowadziliśmy sparring, w którym teoretycznie dał mi wpierdol. Trudno. Nos mi pękł, farba się wylała, życie. To mnie dało, nauczyło mnie, że trzeba walczyć, trzeba trenować, żeby tam wystąpić. I czy gdzieś wystąpię? Tak naprawdę nie wiem. Chciałbym, jak już mówiłem, z Fame'em były prowadzone rozmowy, ale na dzień dzisiejszy wszystko ustał. Fame, High League czy Prime. Gdzie byście chcieli mnie zobaczyć, to musicie pisać w komentarzach. Ale druga sprawa, jak to tak dalej będzie szło, nie, to powiem wam tak. Kim Kardashian, Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger i wielu, wielu innych gwiazd, Will Smith, oni będą niedługo za słabi do tych naszych gal. Niedługo takie szyszki będą, musi, będą walczyły. Więc póki co, na razie jeszcze dla mnie jest miejsce. A więc tak, te łapy, jak u papaja, mogą roznieść oktagon albo rzymską, kurwa, klatkę. Pa! Zastanawiacie się, dlaczego nie walczę, jak już półtora roku temu był u mnie Wojtek Gola, robiliśmy sparring, dał mi po kubku, nos pękł, farba się wylała, to mnie nauczyło pokory, zaczynałem, zaczynam trenować. A więc tak, druga sprawa, druga sprawa, drodzy Państwo. No chciałbym zawalczyć, ale ja nie będę krzyczał na razie na ludzi w internecie, bo jestem normalnym chłopakiem, ja sobie robię normalny mój program, ja nie chcę wyzwisk, ja nie chcę od chuj takich wyzywać ludzi, ja normalnie chcę zawalczyć, tak? A powiem wam tak, na konferencji będzie gnój. Z kierownicy, u, tak będzie na konferencjach. Jak oczywiście zawalczę, więc wszystko w waszych rękach. Piszcie komentarze, piszcie do włodarzy, żebym zawalczył. No to ja tu zrobię szybciutki, mały trening. No bo wiecie, jak już tak się tutaj krzyczę, krzyczę, że fejmy, nie fejmy, high league'i i primy, no to muszę zrobić bujankę. Wjeżdżam z kierownicą na konferencję, robię drifta bokiem i jestem na stole. I cisnę tym wszystkim w tym, którzy mi jadą. Kochani, temat numer dwa. Będziemy się pytali zaraz Oskarixa, bo Oskarix na samochodach się zna. Auta do pięćdziesięciu koła.
Co byś wziął, Oskar, do pięćdziesięciu koła?
Taką ewkę jak ty masz.
No, ona była trochę droższa. Dobra.
Ale znajdzie się też tańsze, bo ty masz wypasa.
Dziękuję. A ja bym wziął Mercedesa W dwieście siedem?
Tak jest.
Bo Oskar takiego miał. Ale mi gul chodził. Biały, trzy litry diesel. Dopóki mu rozrząd nie szczelił.
Ale co, zrobił się i jeździł dalej.
Jeździ dalej. Dobrze, siadam na kłada i przechodzę dalej do informacji. E, więc jak już Oskar powiedział, że za pięć dyszek taką efeczkę, ja Mercedesik i my nadal chcemy paroletnie starsze auta, lepiej wyposażone. Lepiej mieć brzydką kupę dwudziestolatkę, czy ładną trzydziestkę piątkę. Na przykład Beyoncé. Dokładnie. Tak wam powiem. Ja wychodzę z tego samego założenia. Sprawa następna, tak? Trzy przód, trzy tył napęd. Oczywiście, że tył, oczywiście, że tył. Przód napęd, bułki, mleczny do sklepu, tył napęd, fachowcy, Schumachery, Hołowczyce, Przemoznawca. Ja jako najlepszy dziennikarz motoryzacyjny powiem tak. Tylko B M A, Mercedes, Audi też na podwórku mieszka, ale daleko. Kończymy to ujęcie, bo się... Jeszcze, jeszcze muszę oczywiście napomknąć do ostatnich komentarzy z tego studia. Boże, jak niektórzy się kłócili. Jeden mi nawet napisał, że B M A diesel shit, że Audi diesel shit, Volkswagen Amarok to jest życie. A on jeździ Amarokiem dieslu. On mi, on mi pisał, że ten, że, że, że diesel lipa. I on mówi, że Amarok jest najlepszy na świecie. Boże, to wiadomo, że ten koleś się na samochodach nie zna. Taka jest prawda. Co do pogody, zachmurzenie umiarkowane, wiatr wschodni, przelotne opady mogą być, ale to nie jest ważne. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym walił się po mordzie w jakichś tam galach prajmowskich, hajlikowskich czy M M-owskich, bo ja na pewno zrobię tam gnój. Ja jestem z Poznania. Ja jestem kibicem kurwa Lecha i mi nikt nie będzie w kaszę dmuchał.
No. A kład w razie czego na sprzedaż? <laughs>
Kład w razie czego na sprzedaż. Lecę. Może coś więcej o tych autach do około pięćdziesięciu tysięcy, nie do pięćdziesięciu tysięcy, bo do pięćdziesięciu tysięcy to można kupić auto za dwieście sześćdziesiąt złotych. My zajmiemy się autami w granicach pięćdziesięciu koła. Dlaczego tu napęd, to już mówiłem. Drodzy Państwo, powiem Wam tak. Co warto wiedzieć, na co warto patrzeć przy zakupie każdego, nie tylko auta do pięćdziesięciu koła. Przebieg. Wy i tak lubicie być oszukani, wolicie mieć przekręcony ze cztery razy, więc na to nie patrzymy.
A dlaczego pokazywałeś na siódem?
Nie, siódema nie, siódema nie, siódema nie, siódema ma sto dwadzieścia koła przelotu. Serwisowana książka! Bo przed chwilą Oskar bił pieczątką. Bił pieczątką, dlatego serwisowana. Druga sprawa. Auto uderzone czy nie uderzone? To zależy oczywiście jak uderzone. I też oczywiście zależy, czy jest dobrze naprawione, czy jakieś tam pateroki to robiły. Bo to jest ważne. Jeżeli auto dobrze zrobione, jeżeli rama nie była spawana, nie było ćwiartki, boczki, dupki, boczki.
To oczywiście można brać. Dobrze zrobione, tak. I tak co drugi właściciel jeżdżąc swoim samochodem, gadając kumplom, kurwa, że to jest bez wypadek, on i tak nie ma pojęcia, co się z tym autem stało. Co drugi jeździ takimi autami, że się kulały po rowach, że cztery razy kurwa w miesiącu zahaczają wahaczami o krawężnik. Ja kiedyś robiłem w filmie z częściami samochodowymi, nie? Wahaczy do B M X szło najwięcej. Do E trzydzieści sześć. No one lubią dupą wjechać tyłem w krawężnik. Dokładnie. Ciao! No bo przecież logiczne jest to i wy wszyscy o tym dobrze wiecie, że jeżeli na przykład taka siódema ma przelotu dwieście koła, a jest z dwutysięcznego roku, to my już od razu wiemy, że ktoś jak kupował ten samochód, to tylko po to, żeby nim nie jeździć. No przecież to jest logiczne, nie? Że auto dwadzieścia tam pięć lat, nie? I, i dwieście koła czy sto pięćdziesiąt przelotu, to wiemy, że ten, kto kupował po to, żeby nie jeździć, żeby stało, żeby stało. Ale nie o tym będziemy gadali. Auta zrobione, auta dbane, zawsze takie warto kupić. Nie patrzymy na roczniki, patrzymy na stan auta, patrzymy na właściciela, jak ktoś jest szuszfolem i przychodzicie kupić auto, a on nic nie wie. Paznokcie ma tak ujebane, że aż śmierdzi wątrobianką na, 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 na całą ulicę, tak, że babole mu ciekną tu, że na brodzie ma musztardę z zeszłego tygodnia, tak, że on, on nic o tym samochodzie nie wie, że otwierasz drzwi, a tam leci kurz, to wiadomo, że od takich ludzi nie kupujemy. Tak? Aha, na przykład gadanie silnika, że tam silnik nieumyty. Panie, ja chcę mieć umyty silnik. Ja kupuję auto, ja muszę zobaczyć, co tam jest. Czy tam pod warstwą oleju nie ma na przykład jakiegoś innego silnika. Albo na przykład, czy w ogóle nie wiadomo co, nie wiadomo co, kurwa. Do widzenia. Mam nadzieję, że program się Państwu podobał. Do następnego studia, studio, studiu, studia. Ciao.